We mnie nie. Melodii słucha się, ja się na fali chcę i śpiewam w niej, na fali chcę.
Już za chwilę jej wysokość Zosia w Disney Junior.
Hej, dzieciaki! Witajcie w naszym klubie! W klubie czeka na ciebie niespodzianka!
Nowy klub przyjaciół myszki Miki Plus. Są tu Miki plus Mini, Donald, Daisy, Pluto i Goofy. Plus nowi przyjaciele.
Hej, pomagałku!
Plus super niespodzianki. Plus wiele atrakcji.
Bądźcie gotowi!
Klub Przyjaciół Myszki Miki Plus. Premiera nowego serialu. W poniedziałek ósmego września o ósmej trzydzieści w Disney Junior.
Jak czarodziejka? Jak niezła aparatka? Jak krokodylek? Czy jak buntownik? Nieważne, jaki masz styl, mamy coś dla ciebie. Jordan.
Słonkołaki, pieski, zwierzaki, bardzo je lubią wszystkie dzieciaki. Słomkołaki! Wesołe efekty dźwiękowe! Dostępne w sieci sklepów Biedronka.
Zaczynamy nowy rok szkolny z programem Disney Uczy. Chcesz zachęcić dziecko do nauki pisania? Bohaterowie Disneya ruszają z pomocą. Sięgnij po nowe zestawy kart ze ścieralnym mazakiem. Podczas zabawy twój przedszkolak będzie pisał po śladzie. A jeśli coś pójdzie nie tak, zawsze można zmazać i zacząć od początku. Czytam, piszę i liczę z programem Disney Uczy dostępnym w Empiku.
Czas na ultraelastynę i gwiezdne kauczuki. Różne kolory i kształty. Łączymy składniki, tworząc kosmiczną masę. Wypełniamy foremkę, a po godzinie planeta jest gotowa. Wow, jak super się odbija. Ultraelastyna, gwiezdne kauczuki. Dostępne w sieci sklepów Biedronka.
Dżungla skrywa tajemnicę. Ultra rzadki i jego załoga strzegą skarbu. Pojmali Piratixów. Użyj monety, by ich uwolnić. Uwaga na armaty! Ognia! Piratix Crazy Jungle od Magic Box.
Sponsorem programu jest właściciel parku rozrywki Energylandia z dziecięcą strefą Sweet Valley i rollercoasterem Choco Chip Creek.
Na program zaprasza jego sponsor De Agostini, wydawca kolekcji Disney Audiobajki.